Rozpoczął się sezon na zrzuty jeleni, choć jego pełnia przypada na początek marca, to już od początku lutego możemy zaobserwować pierwsze świeżo podniesione tyki. Ludzie wrzucają zdjęcia na grupy o zrzutach, co napędza innych zbieraczy. No i dzisiaj chciałem się z Wami podzielić właśnie moimi przemyśleniami co do tego szukania zrzutów w pierwszej połowie lutego. Także mam nadzieję, że materiał będzie wartościowy i jacyś początkujący zbieracze poroży wyciągną z niego coś, wyciągną z niego jakąś wiedzę, a ja idę w miejsce, gdzie ostatnio nagrywałem, gdzieś około tydzień temu nagrywałem jelenia byka, takiego dosyć ładniejszego, zamontować fotopułapkę. Dotarłem do miejsca, które mnie interesowało, to właśnie tutaj ostatnio nagrywałem jelenia byka, takiego dosyć ładniejszego i właśnie o ten patyk się tutaj ocierał, także zamontujemy sobie tutaj fotopułapkę, a swoją drogą nagranie wyszło bardzo fajnie, bo już to było o zmierzchu. Jeszcze chwila, już niczego bym nie widział, także ISO na kamerze poszło maksymalnie do góry, ale ładnie udało się uchwycić jelenia byka. Swoją drogą było go słychać w całym lesie, bo obijał się o wszystkie patyki wokół. Fotopułapka zamontowana, status niebieski, wszystko pięknie się nagrywa. Jest to fotopułapka Spypoint Flex M, o której zrobię za niedługo recenzję na moim kanale, także jak ktoś jest zainteresowany, to już niedługo pojawi się kolejny film, a my możemy iść dalej. Dobra, tutaj sobie przycupniemy i możemy zaczynać. Na samym początku chciałbym powiedzieć, że film jest skierowany głównie do początkujących zbieraczy, jak również tych, którzy mieszkają na południe od centrum Polski. A więc czy warto szukać zrzutów w pierwszej połowie lutego? W lutym wciąż trwa sezon łowiecki, w tym polowania na jelenie, co oznacza, że jelenie i tak są zestresowane strzałami i częstszym spotykaniem ludzi w lesie. Jeżeli do tego my dołożymy swoje poszukiwania, możemy zmusić je do jeszcze częstszych i większych wędrówek, co będzie skutkowało, że zrzucą poroże w innym terenie. Dlatego w tym okresie nie polecam zapuszczać się głęboko w las. Możemy w ten sposób sprawić, że jelenie, które żerowały bardzo blisko naszych domostw, polecą w inne rejony i ciężej będzie nam je znów zobaczyć. A tak to mieliśmy je na oku przed pełnym sezonem zrzutowym i mogliśmy spokojnie obserwować z daleka. Zrobię Wam teraz taki przykład na mapce, jak to wynika z mojego doświadczenia i z mojej obserwacji. Zrobiłem sobie przykładowy zrzut ekranu jakiejś mapki. Dajmy na to, że na tym terenie jelenie mają trzy ostoje. Tu, tu i tutaj. Jakaś jedna chmara jeleni. I dajmy na to, że w tym miejscu myśliwi wiedzą, że jest jakiś jeden byk do ustrzelenia, bo tam obserwowali, więc wybierają się, zabijają tego byka, chmara zostaje stamtąd wypłoszona. Idzie to sobie do tego miejsca. W tym miejscu już zaczynają ludzie chodzić powoli po lesie, zaczynają szukać zrzutów. I jeżeli wchodzą za głęboko, to dajmy na to wchodzą w tą drugą ostoję, więc jelenie też już z niej rezygnują. Została im jeszcze jedna, bo do tej nie wrócą z tego względu, że Krótki odstęp czasu był, więc one wiedzą, że tutaj było jakieś zagrożenie. Lecą do trzeciej, trzeciej też ktoś je stamtąd wypłasza i co się wtedy dzieje na tym terenie? Jelenie już nie czują się na tyle bezpiecznie, żeby tutaj zostać, więc sobie migrują i lecą sobie gdzieś dalej szukać sobie nowego miejsca. A tak to jeżeli nie będziemy tutaj nigdzie wchodzić, to jest duża szansa, że one po prostu zostaną i w marcu gdzieś możemy sobie pospacerować po tych naszych terenach, bo wiadomo, że nie każdy chce jeździć gdzieś daleko, a jeżeli ktoś ma blisko swoich domostw jakieś jelenie, no to chyba warto z tego skorzystać, prawda? Oczywiście istnieje szansa, że wybierając się w tym okresie na zrzuty możemy znaleźć jakąś jedną ładną tykę, czy nawet parę, ale nie ukrywajmy, no jest ta szansa niewielka, jak sami wiemy, teren do przeszukania jest ogromny, więc warto sobie zadać pytanie, czy nie wolimy poczekać do tych okolic marca, kiedy więcej jeleni zrzuci swoje poroże i będziemy mieć większą szansę na znalezienie, niż znaleźć rzeczywiście tą jedną tykę, czy tam parę, ale po prostu przepłoszyć te jelenie byki, bo za często bywamy w lesie, za głęboko się zapuszczamy. A wydaje mi się, że dużo więcej osób wybiera tą drugą opcję i potem na przykład 6 lutego piszą na grupach, że mają 150 km w nogach, ale niestety na pusto. No, ja się wcale nie dziwię, że jest na pusto, bo nie widzę sensu szukania zrzutów aż tak wcześnie, a mam takie wrażenie, że z roku na rok właśnie coraz szybciej ludzie zaczynają szukać tych zrzutów. Do tego dochodzą też różnice w terminach zrzutów co do regionu, bo jak na pewno większość z osób z Was wie, no na północy Polski odbywa się to troszeczkę szybciej, gdzieś około tygodnia, może więcej. To też oczywiście jest różne, ale zazwyczaj z roku na rok wygląda to podobnie, więc tym bardziej osoby to jest z południa Polski muszą uzbroić się w cierpliwość i nie ulegać emocjom, jeżeli tam pierwsze jakieś ładne zdjęcia podniesionych tyk zostają wrzucone na grupy. W tym czasie na pewno dużą przewagę mają osoby, które regularnie obserwują zwierzynę, regularnie obserwują jelenie, mają fotopułapki, czy tam z samego rana obserwują jelenie na łąkach lub obrzeżach lasów. I jeżeli taka osoba na przykład dostrzeże jelenia z jedną tyką albo gumuła bez poroży, no to wtedy poszukiwania mają jakiś większy sens. Źle się mówi, bo mam strasznie zmrożoną gębę. Jest naprawdę dzisiaj zimno, szczególnie jak się siedzi tutaj cały czas. Ale ostatnio dostałem kilka wiadomości od znajomych zbieraczy, w sumie z różnych części Polski, że w tym okresie to częściej nagrywają im się na fotopułapki ludzie, którzy gdzieś tam bardzo gęsto zapuszczają się w las, niż jelenie, które gdzieś 2 tygodnie, 3 tygodnie wcześniej udało im się nagrać na tą samą fotopułapkę. Dobrze też, jeżeli ktoś jest świadomy, na jakim obszarze mieszka i jakie potencjalnie jelenie mogą występować na tym jego terenie. Jest to wbrew pozorom bardzo ważne, bo na tej podstawie mniej więcej możemy przewidzieć, kiedy te jelenie zrzucą swoje poroża, bo jeżeli widujemy chmarę gdzieś niedaleko naszych domostw, które są tam w wieku na przykład 5 lat, no to wiadomo, że wtedy w lutym nie ma sensu szukania tych zrzutów. Wiadomo, może się coś zdarzyć, ale no zazwyczaj one zrzucą w marcu. Jeżeli wiemy, że jest jakiś starszy byk, no to wtedy te poszukiwania mają jeszcze jakiś sens. Oczywiście jeżeli ten byk dożyje, bo to tak samo jak my chcemy znaleźć piękne poroże, tak samo w tym okresie myśliwi chcą zdobyć jakiegoś medalowego byka, więc nie jest powiedziane, że ten jeleń dożyje. Ale z drugiej strony teraz się zastanawiam, czy ludzie rzeczywiście tak obserwują zwierzynę, czy wy jesteście w stanie mniej więcej przewidzieć, ile dany jeleń ma lat. No nie chodzi mi tutaj, żeby ktoś był ekspertem, bo ja sam też nie jestem, ale może po prostu ludzie tak nie obserwują jeleni i no sam nie wiem, możecie dać znać w komentarzu. Żebyście nie zrozumieli mnie źle, jeżeli ktoś robi to z rozwagą, szanuje zwierzęta, nie wchodzi gdzieś głęboko w las, nie wchodzi już w młodniki i przepłasza te jelenie w tym okresie, to niech sobie chodzi i obserwuje nawet i przez cały rok. Ale dobrze wiemy, jak różne może być to społeczeństwo, puszki wyrzucone w lesie, jelenie są przepłaszane i fajnie było, jakby ci nowi zbieracze po prostu chłonęli same dobre nawyki. Nie wiem, czy to, co mówię, ma jakąś wartość. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. Możecie opisać jakieś swoje spostrzeżenia i obserwacje. Z chęcią odpowiem na wszystkie komentarze. Jeżeli jakakolwiek, chociaż jedna osoba przestanie chodzić za zrzutami w pierwszej połowie lutego, to już będzie dla mnie sukces, a jak dobrze wiemy, jelenie w tym okresie i tak już nie mają łatwo, bo jest rosnąca populacja wilków, sezon łowiecki i jeszcze do tego dochodzimy my, zbieracze zrzutów, a do wszystkich tych, którzy na spokojnie sobie chodzą i robią to z pasji, życzę udanego sezonu. Darz bór.